Oj, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Lecimy w tym momencie, zrobimy sobie jakąś eskalację. Chodzę do chłopaków. Jestem dowódcą? Nie, nie jestem dowódcą drużyny. Trudno. Microsoft Word. Microsoft Word. Czy tutaj nasz kumpel, kierownik zaklinował się, czy się nie zaklinował? Chyba się nie zaklinował. Dobra, to ja zostaję tutaj na punkcie G. Odkryłem go w końcu. Moja żona będzie dumna ze mnie. Mm, poczekajcie. Nie, nie poczekali. Łohoho. Dobra, jestem. Jestem z wami, kumple. Czy wy się zacięliście? Nie wiem. Choć się domyślam. Dobrze. Lecimy w kierunku punktu D. Chociaż widzę, że już chłopaki go przejmują. Dobra, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Może mi się uda dobiec, może nie. Najprawdopodobniej nie. O, to trudno, ale punkt C przejęli nasi przeciwnicy. Tam widzę, że wózek golfowy do nas zmierza. Hmm, dobrze. Próbujmy się dostać na punkt C tutaj od góry. Aha, to jest przeciwnik? Tak, przeciwnik. Mam cię. Mam cię, dranny przeciwniku. Chyba strzelają do nas. Ojojoj, boli, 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 nie strzelajcie, to ja. Biegną, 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 wchodzą od prawej strony. O Jezu, jaka celność. I biega jeszcze jeden. Biega drugi. Uhuhu. Dobrze mieć ogarniętych ludzi wokół. Ale tutaj zatrzymaliśmy po prostu atak. Eee, plecy. Jeszcze, jeszcze idę. Ajajaj, ajajaj, zbyt dużo. A, jakby mi się przydał sojusznik. Ale biegnie do mnie, biegnie do mnie, biegnie, dziękuję. Bo ja mam dwanaście ammo. Może sobie rzucę jakąś apotekę, dobra. Jak wygląda sytuacja z przeciwnikami? Tu nikogo nie widać. Czy przejęliśmy punkt C? Chyba tak. No to wyśmienicie. Dowódco, jakie rozkazy? Co następne? Jakiś mam dzisiaj problem wzrokowy, aby dostrzegać przeciwników. Po prostu ich słyszę i strzelam, skąd wyłażą łajzy. Dobrze, wygrywamy na razie.
Mm. Punkt B. Punkt B, punkt B. To może byśmy chłopcy poszli tam, co? Jest wydana decyzja zatwierdzająca atak na punkt B, czy nie? Ta decyzja zniknęła, teraz lecimy na punkt A. No dobrze, no to robimy co każe nam Microsoft Word. No, martwy Microsoft Word. Ja cię widzę. Widzę was wszystkich tutaj, ale to się skończy dla mnie śmiercią kliniczną najprawdopodobniej, bo ja nie widzę przeciwnika. No właśnie, kurwa szmać, no nie widzę, nie widzę ich, nie widzę. Wiedziałem, że był tu gość, ale był też kurwa od lewej strony. Nie wiedziałem, którym się zająć jako pierwszym. A to on się zajął mną. Dobrze, atakujemy punkt B w takim układzie. Stańmy sobie może tutaj na wzgórku. Obserwujmy, co się dzieje tu. Z której strony wróg naciera. Trudna, trudna, trudna weryfikacja. Jest pode mną. U, ledwo przeżyłem to.
Bierzcie, czego wam trzeba.
To paskudztwo. Tutaj był gość. Z tamtej strony może wejść albo tym, albo tym, albo nas w ogóle oflankować. Ale jest też z drugiej strony, na plecach. Więc tu może się... Tu z każdej strony mogą nadejść łajzy, co? Mamy martwego sojusznika. O nie, jeszcze jeden. Fuck. Widziałem go tu. Jest tam. Cholerny świat. Mam cię, ale jestem cheaterem, jeżdżę rowerem. Huhu. Podnosili się. O, gdybym tylko umiał strzelać. <laughs> Co ty robiłeś z tą bronią? Jezus! Kurwa, przeładował już dwa tygodnie przeładowywał tę broń. Ja wiem, wiem, jest taka zasada, że kurwa wyciągnij broń boczną. Tylko ja, że w niej mam siedem nabojów. Co ja bym zrobił? Stryknąłbym dwa razy i tyle by było, bo pewnie połowy bym nie trafił. O, dobrze, lecimy
お前はもう死んでいる。何？
na punkt E. Co jest do chuja? Ale mam wolną reakcję. Jezus Maria, to jest, to jest chyba emerytura graniowa. To nic z tego nie będzie. To nic z tego nie będzie. No respi mnie kurwa na celowniku przeciwnika. To jest właśnie kurwa Battlefield. Żaden problem. Gość jest dwa metry od ciebie?
Kurwa, snajper, ja jebie. Gość jest... Gość jest dwa metry od ciebie? Zrespi cię na nim. No plus. Gdzie są przeciwnicy?
White.
Macie tu torby. Luje. Kurwa mać! Czemu ja nie mam celności? Dzięki. Nie mogę rzucić apteki, no. Luz.
Een fucking vliegen van je spawnpointje.
Jeszcze czołg. Jest tam gdzieś ten kasztan gniewu, ale tu gdzieś też czołg widziałem. No właśnie, kurwa tu. O, tam jest przeciwnik. Wszystko w porządku? Ktoś jest nad nami, tak? Nie mam za bardzo chronionych pleców. Mhm. Cały czas słyszę jakieś kroki na dachu. Ktoś jest na plecach. Mhm. Z każdej strony. Ja was tu widzę. No okej. A późno się zrespiłem, co? Żeby się załapać na fragę. O, to nie. Wow, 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 snajperzy, snajperzy. Trzeba iść flaneczką, bo zginę marną śmiercieczką. Kurde, mylę się. Jeden R P G. No nie, no to miał być mój frag. Ty ruro, dajcie mi zniszczyć jakiś pojazd. I tak rzadko gram inżynierem, a wy mi tak o, robicie mnie w wała. Jak Polska cała, no ja nie wiem. Strasznie niemili ci gracze dzisiaj. Taki jak ja. Niemiły gość. Jak tam wygląda sytuacja na D?
Tam jest przeciwnik. Tam był przeciwnik. Tu nade mną jest przeciwnik. Da się tu wejść jakoś tak bezproblemowo? Wydaje mi się, że tak nie bardzo. Mhm, nie bardzo. A czy ja mogę przejmować? Mogę. Tu są przeciwnicy. Idzie tu? Nie mogę przejść. A! Zaklinowałem się tu. To jest problem. <laughs> Co tu się stało? Tu gdzieś jest przeciwnik. Tam był... Dobra. Gdzie... A, ja nie jestem medykiem. Dobra, zapomniałem. Takie to życie. Człowieka biednego, pozbawionego materiału medycznego. trzydzieści. Trochę marnie. Trochę. Czy ja coś mogę mu zrobić? Za pomocą tego gówna? Nie, to pelota jest. No to co ja mu zrobię? <laughs> Jakie to durne.
Oh my
To się zjebami. Na ślepo, na ślepo. Nic to nie dało. Bo ja jestem widoczny na mapie. Niczym... Nie wiem kto. E, gdzie ja tu mogę wyjść, żeby nie zginąć jak pies? Dobra, wylazłem tędy. To nie skończy się dla mnie wzorcowo, no, tak mi się coś wydaje. E, bo jesteśmy na dole, oni mają przewagę wysokości zdecydowaną. Tutaj chłopaki próbują coś uzyskać, my nie mamy też dostępu do punktu E. Możemy tu próbować też z tego krzaka jakoś przełazić, aczkolwiek ja nie widzę tego, to jest człowiek strasznie odsłonięty. No ten dach strasznie kusi, ten dach strasznie kusi. Ale... E, chyba było to widać na nagraniu, że tam powinny naboje lecieć w kierunku tamtego bydlaka, ale, ale jakoś dziwnym trafem nie doleciało do niego nic. No ale no cóż, no tak, taka kurwa, taki netcode, no. Dwóch przeciwników tu jest. Nas jest trzech.
E, te bździągwy pewnie są... O, o, o. Ten R P G tutaj na blisko to może być dla nas oją. Skąd? Na blisko. Dobra, mamy ten punkt. Udało się. Ja bym... O kurwa, na dole są. Pierdziuchy, piździuchy. Dobra, czy jesteśmy w ogóle w stanie zrobić tutaj cokolwiek? Hmm. To by nam... Czy, czy, czy jest szansa, żebym w ogóle wszedł tutaj na ten daszek? O kurwa, gdzie jest ten? Mhm. Nie wiem, o co chodzi. Lol. Nie wiem, jak ja ubiłem tego typa.
What the fuck? <clears throat>
Mhm. Mamy punkt C. Znaczy mamy, nie mamy. Ale jest szansa, że będziemy mieć. Nie wiem, to ja mogę go trafić, tak? Nie, nie mogę. O. Gdzie jest przeciwnik? Bo mam wrażenie, że może być i tu, i tu. Tu chłop gdzieś wylądował chyba śmigłem. Strzelają do nas. Dlaczego go nie trafiło? Mhm, się rozsypał. No, ucieczka, ucieczka, bo... No niestety, ale nic więcej nie jestem w stanie tam zrobić w tej chaotycznej mojej rozgrywce. E, mamy determinacja na to, żeby atakować punkt E. Tu mamy trzysta. Tu nic nie widać, bo ktoś zasmokował. Ojej. Dziękuję ci, przyjacielu. Tylko chcę, się mogę coś zrobić. A, nie mogę. Gdzie, gdzie się moja broń podziała? Prze, przepra-, kim ja teraz jestem? Jej. Czym się stałem? Czym się stałem? Czemu ja miałem w ogóle nie swoją broń? Dobrze. Wow. Yo! Jak to ja jestem pierwszy? Przecież to kompletnie nie ma sensu. Jak ja grać w tę grę nie umiem, ginę co chwilę. Jak najgorsza łajza, a wy mi mówicie... O! Widzę cię. Widzę i ciebie.
Dobra, oberwał raz. Nic specjalnego. Ojejku, granatnik, co za pies. A ja cały czas gram... O nie. No to... Czemu ja gram cały czas? Nie swoją klasą. To jest dla mnie klasa... Nie moja klasa. Tam jest. Tak? Tam leci śmigło. O, to mój? O jest! Szybko się kurwa ginie w tej grze, naprawdę. Porażka jest nieunikniona. Wspaniale, wspaniale. Ja tak się bardzo staram. I to nic nie daje i tak. Nie no, dobry, <laughs> dobry respawn, kumplu. Czekać tu? No co to zmieni? Tutaj to i tak już nikogo nie ma. Mogę wyjść? Dziękuję. Mm, niestety, ale to jest G G W P. Przegraliśmy to z kretesem. Nawet przy mojej wybitnej predyspozycji. <laughs> To jest oczywiście pieprzonym żartem. Co tu się dzieje? O, my stąd nie wyjdziemy, rozumiem. Przecież tu jest taki teren odsłonięty. O, no.
Rot op, man.
Gdzie są pojazdy? Co ono znaczy? No nic. To by było na tyle, moi mili. Jeszcze jakiś R P G w powietrze. No nic. Porażka porażką, ale wynik nie najgorszy. Nie najgorszy. Robiliśmy, co do nas należało. Próbowałem, robiłem, co mogłem, niestety, ale jest jak jest. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia niebawem.